Drodzy mieszkańcy, drodzy goście, pozwólcie, że w imieniu własnym i naszych pracowników złożę Wam najlepsze życzenia wspaniałych, rodzinnych świąt. Wszystkiego najlepszego i na te teraz świąteczne dni, i na nowy rok. Jeszcze raz zdrowych, wesołych świąt.
Życzymy Państwu pełnych radości i spokoju świąt.
Spędzonych w rodzinnej atmosferze.
Wesołych świąt!
Szanowni mieszkańcy, dziękuję za ten mijający 2022 rok. I jednocześnie w tym szczególnym okresie Świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku życzę Państwu tradycyjnie dużo zdrowia, szczęścia, radości i uśmiechu. Życzę, aby ten nadchodzący 2023 rok był rokiem pokoju, był rokiem spokoju, był rokiem szacunku, był rokiem wzajemnej życzliwości. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego.